Pozwolę nam, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, Tam jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Katechizm Kościoła katolickiego nazywa Ciebie orantką, czyli osobą modlącą się, trzymającą obie ręce wzniesione ku Bogu. Jesteś, Maryjo, orantką, jesteś figurą Kościoła, figurą modlącego się Kościoła. Gdy modlimy się do Ciebie, wraz z Tobą łączymy się z zamysłem Ojca, który posłał swego Syna dla naszego zbawienia. Podobnie jak umiłowany uczeń, przyjmujemy do siebie Ciebie, Maryjo, bo jesteś matką wszystkich żyjących. Możemy modlić się z Tobą i do Ciebie. Modlitwa całego Kościoła, żywego Kościoła, jaki stanowimy, jest jakby prowadzona przez Twoją, Maryjo, modlitwę. Zdrowaś, Maryjo, bądź pozdrowiona, Maryjo, raduj się, Maryjo. Raduj się, Maryjo, tak pozdrowił Cię Archanioł Gabriel, ale przecież sam Bóg za jego pośrednictwem pozdrowił Ciebie, wziął Ciebie w posiadanie. W naszej modlitwie podejmujemy na nowo to pozdrowienie i cieszymy się, tak, cieszymy się z radości, jaką Bóg w Tobie znajduje. Łaski pełna, Pan z Tobą. Jesteś pełna łaski, bo Bóg jest z Tobą. Łaska, jaką jesteś napełniona, oznacza obecność tego, który jest źródłem wszelkiej łaski. Prorok Sofoniasz woła: ciesz się i wesel, córo Jeruzalem, mocarz jest pośród ciebie. Maryjo, Ty jesteś uosobieniem córy Syjonu, bo w Tobie sam Pan zamieszkał. Arką Przymierza, czyli miejscem, gdzie przebywa chwała Boża. Wybrana przez Boga, uczysz nas i przypominasz nam, że Bóg jest również i z nami, bo mamy w sobie godność bycia Jego dziećmi i przeznaczeni jesteśmy do zbawienia. Wołamy do Ciebie: błogosławionaś Ty między niewiastami, tak jak pozdrowił Cię anioł. Błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła w wypełnienie się słowa Pana. Abraham, ojciec wiary, przez swoją wiarę stał się błogosławieństwem dla ludów całej ziemi. Maryjo, Ty przez swoją wiarę stałaś się matką nas wierzących i dzięki Tobie otrzymujemy tego, który jest samym błogosławieństwem Boga.
Błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Maryjo, ponieważ dajesz nam Jezusa, <clears throat> swego Syna, więc Tobie powierzamy wszystkie nasze troski i nasze prośby. Pełna jest ich księga apelowa spoczywająca na tym ołtarzu. Uczysz tych wszystkich, którzy przez pryzmat wiary patrzą na swoje życie. Wołamy do Ciebie, Maryjo, i prosimy Cię, ucz nas z wiarą patrzeć na teraz naszej Ojczyzny, teraz Kościoła, ale też ucz nas patrzeć w przyszłość i naszej Ojczyzny, i w przyszłość Kościoła. I ucz nas wrażliwości ewangelicznej, ucz nas tej wrażliwości, którą jedynie możemy spoglądać na wydarzenia naszego życia, która ukazuje prawdziwy cel naszego życia i właściwe miejsce. Naucz nas, Maryjo, tej ewangelicznej wrażliwości w ocenianiu to, co jest dobro. Obdarz tą ewangeliczną wrażliwością sumienia polskiej młodzieży, dzieci. Daj moc tym, którzy się trudzą nad ukształtowaniem sumień młodych ludzi, rodziców, katechetów, nauczycieli, wychowawców. Ale też i wypraszaj u Boga nawrócenie dla tych, którzy wypracowują nieodpowiedzialne postawy wśród ludzi młodych. Maryjo, w szczególny sposób w tym naszym smutku polecamy Ci zmarłego naszego rodaka Jana Pawła drugiego, tego, który tutaj zawierzył w siebie i zawsze postępował według zasady totus tuus, cały Twój, bez reszty Twój. Pragniemy uczyć się tej postawy. Dlatego my wszyscy, Polska cała, Twoją być własnością. Kształtuj w nas obraz Chrystusa, taki jak ukazał nam w swojej osobie, w swoim posługiwaniu nasz rodak Jan Paweł drugi. Maryjo, polecamy Ci wszystkich kardynałów, polecamy arcybiskupów, biskupów, kapłanów, osoby konsekrowane, wszystkich powołanych do służby Bożej w kapłaństwie, w życiu zakonnym. Niech będą zawsze solą dla tej ziemi, światłem dla tego świata. W dniu dzisiejszym w szczególny sposób polecamy Ci Nasz nowicjat, nowicjuszy, którzy przyjęli szatę zakonną, habit zakonny, aby ta biel była wyrazem zewnętrznym ich białości sumień, aby kształtowali przyszłe oblicze naszego zakonu. W dniu dzisiejszym też w szczególny sposób zanosimy nasze modlitwy w obronie życia ludzkiego. Jest ono zagrożone. Dzisiejszy dzień to przypomnienie świętości życia, ale tej świętości prawdziwej, która poczęła się w Twoim łonie, bo przecież w Tobie odwieczne Słowo Boga przyjęło ludzką naturę. Dlatego prosimy Cię za wszystkich obrońców życia. Życie jest zagrożone w różnych jego wymiarach, począwszy od poczęcia aż do śmierci. Na każdym etapie dzisiaj kształtuje się prawodawstwo, które uniemożliwia to życie, które uśmierca to życie. Prosimy za tych, którzy bronią życia. Są liczne organizacje, są liczne stowarzyszenia. Polecamy tych, którzy bronią życia przez duchową adopcję dziecka poczętego.
Panie Boże, pokorna Dziewica Maryja, cała piękna, jaśnieje przed Twoim obliczem, otoczona chwałą Syna i ozdobiona cnotami. Spraw, abyśmy idąc jak On za tym, co prawdziwe i słuszne, doszli do Ciebie, źródła wszelkiego piękna. Spraw,